Mamy całą czołówkę, szpicę tego sezonu, także tutaj walka, rywalizacja będzie no bardzo, bardzo gorąca i sam jestem ciekawy, jak to dzisiaj wyjdzie.
To na pewno, ale wróćmy jeszcze do portalu Wyścigi Górskie. Ja pamiętam swego czasu wielkie wydarzenie, w ogóle powstanie portalu wyścigigórskie.pl. Później pierwsze relacje.
Radek, trzecie miejsce w klasie Endo 2000 i w zasadzie w grupie.
Tak, rzeczywiście. No wczoraj niestety nie ma za dużo tych enek tutaj, ale fajnie, tak, rzeczywiście mieliśmy trzeci w grupie, trzeci w klasie. Ja uważam dzień wczoraj bardzo udany i mnie się bardzo dobrze jechało.
Korczyna jest bardzo szybka.
Tak, to jest moja ulubiona trasa, bez dwóch zdań. To jest absolutnie bardzo szybka, ale jest taka, no, powiem szczerze, najprzyjemniej mi się tutaj jedzie. To jest trasa, gdzie są duże prędkości, ona jest dość niebezpieczna. Jest wiele takich miejsc na odwagę, przejścia przez szczyty, gdzie delikatnie tam nas podbija, ale no nie ma lepszej trasy. Korczyna jest absolutnie numer jeden.
Dzisiaj kolejna szansa rywalizacji, no i szansa, żeby to trzecie miejsce poprawić.
Tak. Zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Ja muszę zrobić swoje, mam tam plan poprawy z zeszłego roku. Teraz jedziemy na dłuższym przełożeniu, które nie do końca nam się sprawdza. Rok temu było krótkie, Tutaj jest dość pod górę i są i patelnie, wolne zakręty, gdzie na pewno krótka się przydaje skrzynia, ale mamy długą, krótka się posypała w Siennej, także jedziemy na tym, co mamy.
Ostatnie trzy rundy do końca sezonu i przed nami Magura.
Tak, przed nami Magura Wielka Niewiadoma, bo to jest nowa runda. No zobaczymy, wiele opinii tam słyszałem, myśmy raz tam tędy jechali, ponieważ to jest droga, jak jedziemy na Słowację na rundy, to właśnie przez przejście graniczne i przez tą trasę, także nowa trasa, fajnie, zobaczymy, żeby tylko pogoda dopisała, chociaż za miesiąc no może być różnie.
Na drugie podium zapraszam Karola Krupę i na najwyższym podium stanie Bartosz Bąk. Dwie renówki Clio Sport na miejscu trzecim i drugim, a zwycięzca Honda Civic Type R, a za kierownicą Bartosz Bąk. Wielkie gratulacje. Piękny hejnał. Ciekawe, czy hejnalista zagra nam dzisiaj, będzie zabawa. Myślę, że się szykuje wieczorem, oczywiście bezalkoholowa, bo to przecież kierowcy, którzy także będą jechać jutro. Nagrody wręczyli nasi goście, Bogusław Piątek, nasz gość ze Słowacji, pan Dariusz Sobieraj.
Dzisiaj trochę za dużo błędów popełniłem i o ile pierwszy podjazd rzeczywiście dla mnie był bardzo dobry i to był najszybszy podjazd przez te wszystkie lata, jak startuję tutaj, ja byłem tutaj trzeci, czwarty raz, tak? Trzeci raz Clio. To był najszybszy podjazd, natomiast w drugim podjeździe już popełniłem dwa błędy zupełnie niepotrzebnie i mój błąd, tyle, czas uciekł no i tyle, jedziemy dalej, tyle.